Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest I TLIZZARD, jeśli dobrze kombinuję z tym nickiem, z P S Q D. Ma do dyspozycji dwóch kolegów w Plutonie. Na Panterce drugiej i T dwadzieścia osiem. I TLIZZARD prowadzi I S A trzeciego, linia Zygfryda sześćdziesiąt pięć procent na wygraną. Bitwa spotkaniowa. Zobaczymy sobie naprawdę świetną, wyśmienitą bitewkę na I S ie trzecim. Czołg, który u mnie gości dosyć rzadko, ze względu na to, że no, podsyłacie dużo tego typu powtórek i ciężko mi się zdecydować, to czołg dosyć popularny. Natomiast ta bitwa myślę, że naprawdę bardzo, bardzo dobra. Warta uwiecznienia. Losowanie widzimy dosyć ciekawe, ponieważ bardzo dużo heavyków, mnóstwo heavyków po obu stron. Mamy na topie u przeciwnika dwie dziewiątki, magazynki, no i trzy arty jeszcze, także bardzo ciekawy ten matchmaking. Pozycja, w którą idzie I TLIZZARD, jest przy trzech artach nieco zgubna, ponieważ jeśli arta się ustawia na A jeden, to ma idealne tutaj wrzutkę i można strasznie, strasznie zrobić krzywdę. Zobaczymy, co się wydarzy, także dosyć ryzykowna pozycja, nie mamy opuszczania. Arta może klepać, chyba że stoi na A siedem, A osiem, wtedy bicia mieć nie powinna. I trzeci wyrwał za tysiąc dwieście od arty, I TLIZZARD go dobija dwa do zera. Już tym jednym strzałem arta zrobiła przewagę, pozbawiając praktycznie ósmego tieru. T pięć cztery E jeden, magazynek się znalazł. I TLIZZARD gra na wieżę. Co tam robi T trzydzieści dwa na zielonym, to cholera wie. Chyba jedzie po prostu obrywać i też w takim momencie. Generalnie drużyna na pewno nie jest złożona z gwiazd. Gracze mm, od średnich po początkujących. Losuje na razie średnio poniżej trzystu dziewięćdziesięciu. Mamy do dyspozycji A P ki, później dużo A P C R-ów i dwa H E ki. Zobaczymy sobie, co z tego zrobi I TLIZZARD dwa jeden. Wjazd do miasta, jest ten magazynek. Strzał w ogóle dobrze, że, że trafiony. Teraz ładnie na wieżę gra I TLIZZARD. Ten magazynek za chwilę się wy, wystrzela. Jeszcze K W cztery. Dosyć agresywna jazda Blizzarda. Niestety pudło. Wjechał tutaj w pierwszą linię wroga, jak przystało na czołg ciężki. Ten magazynek wyjeżdża, ale wydaje mi się, że on pocisku już po prostu nie ma. Jeszcze Skoda T pięćdziesiąt tutaj praktycznie wzięci w kleszcze wrogowie, także całkiem niezłe zagranie drużynowe. Pozbawiony życia już jeden magazynek. Dużo się dzieje w tej bitwie. No jak to weszło, to naprawdę. Taki snapshot, widział kawałeczek wieży, jednak co ruskie działo, to ruskie działo. Trafia zawsze, kiedy trzeba.
Nawet kiedy nie trzeba, to trafia. sześć do pięciu, duża zadyma, duża jadka, jednak sporo heavyków, także jest ostre mordobicie, tysiąc sześćset obrażeń. I jeszcze tutaj będzie dużo, dużo klepanka. Teraz I3LIZZARD wjeżdża w środek miasta, tam mamy Isa trzeciego. Ładny strzał, czterysta czternaście wylosowało nie najgorzej, dwa apeki zostały później już wyłącznie A P C R-y, aczkolwiek przy tym losowaniu znaczenia to praktycznie nie ma, bo wydaje mi się, że bez problemu wszystko byłoby do przebijania. Kolejny bardzo ładny strzał, dwa i pół tysiąca już obrażeń, sześć do siedmiu. Bitwa dosyć zacięta, także nie ma tak zwanego easy wina. I trzysta czterdzieści dziewięć dobijamy. Zrobiony I S trzeci pełny, dwa tysiące osiemset na liczniku, siedem do siedmiu, T trzydzieści cztery, K W pięć, K W cztery, masa heavyków, jest do czego strzelać, są hapsy. Dobre, soczyste mordobicie w mieście, T trzydzieści cztery zajechany, trzysta dwadzieścia, siedem dziewięć. Wrogowie mają mniej hapsów, także jeszcze tragedii oczywiście nie ma. Teraz K W pięć przejechała, jest na dobicie. I3LIZZARD cały czas jest w pierwszej linii, to on dyktuje warunki w tej bitwie. czterysta trzy od T trzydzieści cztery, trzy i pół tysiąca. K W pięć jedzie beztrosko. Strasznie ta bitwa jest taka chaotyczna. Obie, obie drużyny cisną na maksa, nikt się tutaj nie kampi, nikt nie, nie kalkuluje. Jest zadyma. trzy tysiące osiemset na liczniku. Ładne teraz wykorzystywanie tych kolumn. A P C R-y. Niestety pudło, także teraz w, tej, w tym układzie ta K W cztery powinna być dziurawiona w każdym praktycznie miejscu, czy po wieży, czy po kadłubie. Tylko oczywiście trafić. Tak jest, trzysta czterdzieści, dziewięć dwanaście. Nie jest lekko, nasi poginęli, mamy do dyspozycji tylko Su sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery, który jest czołgiem wyśmienitym. No i K W cztery. Mamy czwarty frag, cztery i pół tysiąca, pięćdziesiąt sto, klepie z zielonego. Sytuacja jest niby zła, ale jeszcze tragedii nie ma. W hapsach równo, drużyna przeciwna ma trzy arty plus czerwoną pięćdziesiąt sto i obiekta czterysta szesnaście również czerwonego. Oczywiście musi tej I3LIZZARD zagrać bardzo dobrze, żeby to wykorzystać. Przede wszystkim nie może zginąć od arty. Tam na szczęście nasz Su już się zajmuje artą, także arta jest zajęta, nie będzie nas biła.
Kolejny jakiś magiczny snapshot. Magiczny snapshot ruskim działem. Teraz obiekt czterysta szesnaście i pięćdziesiąt, sto, pięćdziesiąt sto mamy pojedynek, dwóch na jednego. Idealnie podpała na obiekcie czterysta szesnaście z detrakiem. Lepiej już być nie mogło. pięć osiemset, lecą te obrażenia. Obiekt trzysta szesnaście bez gaśnicy, sześć tysięcy, setka za czterysta osiemnaście, potężna buła. Robi ten I S trzy naprawdę miazgę z przeciwników, sześć czterysta, świetny wynik. Wyjazd na setkę, dobicie setki bardzo ładnie. trzynaście trzynaście, już praktycznie dożynki, czterysta szesnaście jeszcze trafia, ale tutaj Blizzard już na spokojnie dobija ją, robiąc specjalistę sześć tysięcy siedemset obrażeń w tej bardzo, bardzo twardej, męskiej <laughs> bitwie, gdzie nie było żadnej kalkulacji, żadnego opierniczania się. Bardzo twarda, bardzo chaotyczna momentami walka, jak to na polu bitwy. Także według mnie bitewka dosyć ciekawa, zupełnie nienudna, załadowany haeczek, bardzo rozsądnie na artę. Zobaczymy, czy znajdzie ją K W cztery, czy nasz bohater z sto dziewiętnaście H P. No chyba K W cztery już jednak dobije tą artkę. Jeszcze wyrwała za siedemset pięćdziesiąt pięć, ale myślę, że jak najbardziej za chwilkę sobie poradzi, także pewnie formalność, chyba że arta zwieje. Nie, udało się, obejrzyjmy sobie teraz screeny. Blizzard zdobył sześć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy obrażenia, naprawdę bardzo zacna bitwa, sześć fragów i expa wybornie tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy, oddane strzały dwadzieścia dwa, dziewiętnaście trafień, osiemnaście z penetracją, zablokowane przez pancerz dziewięćset trzydzieści, jeszcze dołożone z asysty ponad dwa tysiące, także bardzo, bardzo ładnie i dwa kilometry przejechane, także bitewka szybka, przyjemna, zacięta, także jak najbardziej myślę warta obejrzenia. Tyle z mojej strony, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.